Przypadające po Zielonych Świątkach Boże Ciało jest świętem Eucharystyi. Zwyczajem tym pod gołym niebem strojono kwiecim i zielonymi gałązkami brzozy, lipy, topoli, olchy. Cztery ołtarze na cztery strony świata, a drogi przybirano tatarokim. W starym zwyczaju, po uroczysty procesyi, do dziś przynosi mnie do chałup i umieszczōma za świętymi obrazami. W wazōnach i na polach. Bo w przekonaniu ludu po wyświęceniu przez księdza nabierały one przedziwny mocy.
Downi zatykano te gałązki w strzechy chałupy, stodoły, zanoszono w pole, wierząc, że uchronią od gradu czy zniszczeniu powodzią albo ogniem. Na naszyj zimi kujawski poświęcone gałęzie z ołtarzy Bożego Ciała wtykano w pola obsadzone kapustą, wierząc, że ochroni je to przed robokami i zarazą. W tyn święty dzień ni można było żodny roboty wykonywać. W Boże Ciało z boską chwałą Słowo nōm się chlebem stało. Nie tnij zboża ni kapusty, bo odnajdziesz w nim rdzeń pusty.
Znanym zwyczajem było wicie przez dziewuchy wianków z ziół. Wianki te poświęcone w oktawie Bożego Ciała nabierały uzdrawiających mocy i odstraszały wszelakie zło. Wianek wielkości rynki składał się z siedmiu albo dziewięciu krążków przewiązanym czerwoną wstążką albo lipowym łykim.
Do ich wicio używało się wielu ziół o znaczeniu uzdrawiającym, bo jak godo stare powiedzenie, każde ziele mówi święć mia.
Na Kujawach wianki robiono z macierzanki i rozchodnika. Zawdzięczano im moc rozbijania gradowych chmur i oddalania piorunów. Dlatego okadzano ziołami zagrody, a gdy była burza, wystawiono ze świętym obrazem i gromnicą. Tak było w domu kujawskiego poety ludowego Franciszka Beksińskiego. Powiem wam, że robiono także wianki z minty, rumianku, lubieszczyku, melisy, kłączyny, krzyżowego ziela i lipy.
Jo pamiyntōm tyż, że dziewuchy zanosiły w czasie oktawy Bożego Ciała po jednym wianku do kościoła, a dopiyro w ostatni nieszpór, kiedy były wszystkie wyświęcōne, zabiyrały do chałupy. Przez oktawę nabiyrały tyle świętości, że dopiyro późnij te wianki miały mocy. Robiōno z nich napary na choroby żołōndka, leczyły kaszel, dawały one zdrowie i życie wszystkim gospodarzom do następnego Bożego Ciała. Dziękuję.
Idzie, idzie Bóg prawdziwy, idzie sędzia sprawiedliwy. Stańmy wszyscy pięknym kołem i uderzmy przed nim czołem. Stańmy wszyscy pięknym kołem i uderzmy przed nim czołem. Idzie, idzie Bóg łaskawy, idzie Twórca wszego prawy. Stańmy wszyscy pięknym kołem i uderzmy przed nim czołem. Stańmy Wszyscy pięknym kołem i uderzmy przed nim czołem.